Przez to, że mamy taki komfort i ta technologia, która dla nas wszystko po prostu robi, są też takie ruchy w naszym bark, które dzisiaj nie robimy. Musimy to świadomo zbalansować i takie ćwiczenie, które nasz bark potrzebuje, a w nowoczesnym życiu nie ma, jest akurat takie ćwiczenie, jest taki pas potrzebny, pas od spodni tak samo może być. I zakładamy ręce do tyłu, tak jak ja teraz. Tak to ma wyglądać. Nogi tak ustawić, czy po prostu tutaj jest wygodne. I teraz muszę tu jeszcze raz wychodzić, bo trzeba nam tu czas. Tak. W ten sposób, widzisz, ustawimy się, żeby tu jest taki, tutaj z przodu jest taki fajny ciąg. Jeszcze troszeczkę. Jesteś ustawiony? Ok. No to czas start. Od teraz 2 minuty. Tu z przodu. Przodu nasz bark, teraz to czuć taki ciąg. Też taki kurczy może być. W łokcie teraz będzie taki ciąg odczuwalny. Nawet na dole w tych nadgarstki może być ten ciąg odczuwalny. To wszystko jest normalne. I tak na razie tylko rozgrzejmy nasz powiąż. Dobra. I teraz oba ręce pchamy do maty. Oba ręce pchamy do maty. I jeszcze troszeczkę. Wyluzować i spróbować troszeczkę do tyłu. Widzisz, jak to idzie? I znowu tylko czekamy. I czekamy. 5 sekund. 3. I jeszcze raz. Oba ręce pchamy do maty. Pełna siła. Pełna siła. 4, 3, 2, 1. Wyluzuj i troszeczkę do tyłu. Troszeczkę do tyłu. Widzisz, jak ten klej puszcza. To jest nasz rdza, który każdy ma. I tak 3 sekundy, 2. I ostatni raz. Aktywne. Pchamy oba ręce do maty. Pchamy, pchamy, pchamy. I jeszcze pchamy. I jeszcze, jeszcze, jeszcze. 2, 1. I wyluzuj. I może jeszcze troszeczkę idzie. Idzie troszeczkę, widzisz? Perfekt. Perfekt. 15 sekund. Boli, boli, boli. Wiem, wytrzymaj. 8 sekund, wytrzymaj. Ja wiem, to boli.
Ale będzie nagroda za to. 2 sekundy i jedna. Dobra, i pomalutku wychodzimy z tego. Ręce zostają z tyłu i ciągniemy teraz te ręce z własną siłę do góry. Ciąg do góry. Ile dasz rady? Ciąg, ciąg, ciąg. Jeszcze 5 sekund. 2, 1 i wyluzuj. Jak to zrobiłeś, to zrobiłeś bardzo dużo dla twój bark. Jak on by mógł mówić, teraz on by powiedział: dziękuję za to.